Nowa Kia Sportage przyjechała do nas na montaż zabezpieczenia Canlock. W tym momencie zabezpieczenie jest aktywne. Kluczyk mam przy sobie, noga na hamulec, uruchamiam silnik, o, samochód, mamy napis ready. Teoretycznie moglibyśmy odjeżdżać, natomiast nie jesteśmy w stanie wrzucić biegu. W tym momencie wpiszę tajny kod, czyli kombinację przycisków znajdujących się w samochodzie. Powinna mrugnąć nam kontrolka świateł awaryjnych. Mrugnęła, oznacza to, że Canlock się odblokował i biegi nam już normalnie wchodzą. Możemy odjeżdżać. Wysiadam z samochodu, dwukrotne mrugnięcie, Canlock się blokuje. W tym samochodzie mamy możliwość zdalnego uruchomienia. Tak, w tym momencie samochód mamy uruchomiony. Wsiadamy. W tym przypadku zabezpieczenie również nam działa. Nie jesteśmy w stanie wrzucić biegu. Mamy tutaj również możliwość wyjechania samochodem z miejsca parkingowego. Ta funkcjonalność nam oczywiście zostaje. Dobra, samochód uruchomiony, jadę do tyłu i wsiadam do samochodu i samochód nam gaśnie, więc zabezpieczenie jest w pełni funkcjonalne oraz wszystkie funkcje samochodu nam zostają.